I zero z osiem zero jeden i będzie gites.
Dobra. Helikopterem przylecieć?
Nie, bo robimy napad. O!
To ja idę po helikopter. Jakby co? Jestem w pobliżu, czekam.
Spoko.
Ej, słuchać ten helikopter?
Mhm.
Oj, to sorry, czekaj. Muszę wylądować tym dziadem. Nie wiem, czy mam sławkę, to... Jezus!
Kamil, wyląduj, jedziemy do ciebie.
Dobra. Ale wy mnie okradniecie!
Bo do ciebie. Nie. Mamy samochód na cztery osoby.
Czekaj, bo muszę... No i co będziemy robić?
Nie wiem. Ale co ty tak daleko jesteś, a to nie.
No to czekaj, to ja jej podlecę do was. Napisz mu, że ja podlecę do was.
Dobra, dobra, dobra.
Gdzie wy jesteście? Czekajcie, muszę włączyć F jedenaście. Ja pierdzielę, dalej wyście nie mogli lecieć?
To ty tam poleciałeś.
Ja sobie po helikopter poleciałem, żeby cię uwolnić od pedalstwa. Fuj, to teraz mnie boli. Yy. To już wiem, dlaczego ręką chowałeś tam pomiędzy gaciami coś. Jezus. Yy. Aż mi się niedobrze zrobiło. Fuj. Gdzie ty jesteś, koło Marwexa?
Mhm.
Dobra, to wy jesteście tu. Co ma za pomysł? Ej, ale on mnie napadnie.
Nie.
Dobra, lecę w dół. Jestem na ziemi. Je, wylądowałem. Dobra, wylądowałem. Ej, podjedźcie tu.
Czekaj.
Kto was holuje?
Jakiś koleś, robimy napad. Pierwszy miał być na ciebie, ale dobra.
Na razie. Też mam broń. Się obronię. Ej, ty masz shotguna! Ej, ale nie we mnie, ej, proszę was, nie we mnie. Ej, możesz coś napisać do Johna? Ej, no to...
To jest już teraz Marksman.
No to Mark Sven jeden... Nie będę się wyrażał. Yy, napisz mu, żeby przyjął mnie do tej, do tego klanu, bo mnie coś zaraz trafi.
Za dużo osób już jest.
No by cię szlak trafił. Jak na tym, jak tu na tym serwie w tym klanie grają trzy osoby, max.
Na razie teraz.
Dobra, ja się pobawię. To ja idę na policjanta. Będą ze mną jaja, bo was będę gonił.
No fajnie.
Będę psem. A to jakaś tak...
Stój, to napad. Nie stawiaj oporu. Mm, dobra.
Jak ty wpisujesz, żeby to napisać?
On to pisze, nie, ja nie wiem.
A jeszcze, ej, ale jeszcze jest jed jeden gang.
Crips.
No i co? Ile, przyjmą mnie tam?
Nie! Jesteśmy już z powrotem.
Elo?
Crash mi się zrobił.
<laughs> Hihihi, kaleka.
Sam jesteś kaleka.
Ej, ja coś fajnego znalazłem.
Jakie fajne! Na dachu policyjnym. Tam gdzie, na, tam, gdzie jest baza stara wojskowa z tym okrętem. Gdzie ty jesteś? Czekaj. Wy napad robicie na pewno. No i dupa. Co się stało? Jest. No i fajnie, muszę zrestartować, no żeby cię szlak trafił.
Co, komputer cały?
Ale co? Nie, komputer cały, na spokojnie. Kurde, skończyłem ten odcinek, pójdę sobie w co innego szpilnąć na szybkiego. Muszę sobie...
Też, ja też muszę coś na innego szpilnąć, bo cały czas kręcę filmy.
No właśnie. Kurde, tam się... Ej, o której wyście kręcili rano? Dzisiaj wyście kręcili z Michałem?
Nie.
No są nowe filmiki przecież dodane, bo byłem... Myśmy w szkole.
A to, to są te ze wczoraj!
Aha, nie, bo myśmy byli w szkole i babka z plastyki powiedziała, idźcie sobie do informatycznej, to weszłem na YouTube'a i tyle było. Sobie pooglądałem filmiki. Jezus, ja lecę!
Gdzie?
Jep. Do wody. Idę pod wodą. Bo otworzyłem pod wodą spadochron. Płyń! Płyń, bocie, płyń! Ej, Dawid, trzeba się iść zabawić na ten serwer, wiesz jaki. To wczoraj graliśmy.
No może.
I tam coś trzeba zrobić, ale to, to trzeba było robić nową serię, to bez sensu.
No mi się nie chce robić nowej serii.
Jak ja się to robi, jak ja się ten, jak ja, jak mi się będzie zachciało robić filmiki, to zrobimy u mnie na serię.
Mhm.
Tyś mi dał kasę?
No, pewnie.
No, dzięki bardzo. Ale jak będzie mi się chciało robić.
No.
Później się ciebie czegoś zapytam. Oj, ktoś się zabił w helikopterze. To trzeba być pro i nazywać się Zudu. <laughs> Łyk go zabił ze strzelby. Ej, no podskoczyć nie umiem na jakieś badziewie, no w końcu. Dobra, chodź tu, Dawid, cię teraz zabiję.
Nie.
Tak. Ja cię zabiję, wiesz o tym. Ej, to ja się, czekaj, to wiesz co, ja się chyba zaraz podam jako policjant. Oj, Adamos dead. Gdzie jesteś?
O, kolej został kiknięty za to, że mnie obraził.
Co napisał? Bezi kutasie.
Został za to kiknięty.
<laughs>
Ej, pa, to ten napisał. Pomocy jestem na zadopił.
Gdzie ty jesteś? Kurde, no ten w drugą stronę poszedł. No już by cię szlak trafił.
Jezus, tam drą u mnie na podwórku mordę. Nawet kolega ci podwierci. To nie? No, widzisz go. O, <laughs> ej, wy idziecie na moście.
Jakim pierdzielonym moście. O, helikopter.
No to mój, jego, ten y, z gazety.
No, San News.
No, no to to mój, był mój, bo mnie kikło i dlatego.
Ja sobie go wezmę. Czemu on się kopci?
No bo zleciałem z niej pewnej, z pewnej wysokości, no.
Ale do niego wsiąść nie mogę, a on nie jest rozwalony.
I, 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 i.
Ale zaraz wydupcy.
I can fly!
Wybuchaj.
Czekaj. A jak cię zabiję, to nic nie dostanę, fajnie. Idę cię sprzątnąć z tej powierzchni ziemi.
Zaraz to wyłączam i idziemy sobie na czymś pograć.
No, dobrze robisz! Ale filmik będzie krótko trwał.
No i co z tego? Nie chce mi się robić znowu czterdziestu odcinków montować.
No, to jest dobry pomysł.
Dobra, może dokończymy, bo zaraz prze, prze tego znowu zrobię odcinek o sekundę za długą i będę musiał cały filmik wyłączać.
<laughs> Ej, ja mogę do niego wejść.
Dobra.
Ej, w tych zadajcie, bo ja mogę wejść. A on wybuchł.
Dobra, to wy... Nie, dobra, to wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie mój kanał, nie wiem czy jego też chce, jak on chce.
Yy, żółty magiczny guziczek. Nie, po, nie, nie, nie róbcie subów, nie róbcie, nie róbcie. Bądźcie mili, nie róbcie subów. Ej, no ja jestem z wami, no!
No to co, no co żeś, to co żeś powiedział, nie róbcie subów.
Dawid! Dobra, róbcie suby, róbcie suby, róbcie suby.
Dobra.
Bądźcie mili, róbcie suby.
Dobra, na razie.